Witam wszystkich na bloku operacyjnym w sercu szpitala Swissmed Centrum Zdrowia Grupa LUX MED. Dzisiaj przeprowadzę dwie operacje z zakresu chirurgii proktologicznej. Pierwsza operacja, którą za chwilę zaczniemy, to operacja torbieli włosowej. Jest to zabieg, który w tym wypadku będzie wykonywany po raz kolejny. Pierwszy raz w naszym ośrodku. Trzy poprzednie operacje pacjent miał wykonywane poza naszym ośrodkiem. W tej chwili wykonamy zabieg z, już taki z pogranicza chirurgii plastycznej, gdzie będziemy wycinać torbiel włosową, a przy okazji wykonamy przesunięcie płata skórnego. Sam fakt, jak Państwo słyszycie, że to jest już kolejna operacja, świadczy o tym, że zabieg na pewno do łatwych nie należy, ale z takimi też musimy się mierzyć, więc wykonujemy je i staramy się wykonać to dobrze.